Cześć, z tej strony niesamowity Pio Kas i dzisiaj ze mną jest Czekoladka.
I czekolada jak coś, czy tam czekolada.
I chcemy wam pokazać, tak, zabawkę <laughs> miał z drzewa.
Fajna zabawka! Oj, zepsuła się. I mam fajnego shotguna z drzewa.
Tutaj, tak, tutaj się przewaliło drzewo. Z czekoladką wam je pokażemy. Tu wszędzie jest pełno jakichś badyli, bo była burza i drzewo nie wytrzymało. Tu słońce prześwituje cały czas w kamerę, ale no popatrzcie. Tak drzewo stamtąd poleciało tu i tu leży. I tu jest, tu prawie przejścia nie ma. Tu. Widzicie? Tu idziemy. Pokazuję wam to, gdyż takie rzeczy są normalne. I dość często się zdarzają. Nawet tu dla was specjalnie przejdę koło drzewa. Spójrzcie, niesamowite to jest. Jak się drzewo może przewrócić łatwo. Także <clears throat> tyle wam chciałem pokazać. Jak chcecie więcej odcinków, łapeczki do góry, subskrybujcie.
Kamera na mnie. Kamera na mnie.
Jak nie chcecie, tu jest bandyta.
Jeżeli chcecie, żebyśmy pokazali twarz, 20 subów i pokazujemy twarz.
Właśnie, 20 subskrypcji.
Na razie kamerzysty twarzy nie widzicie, mojej też, ponieważ nie będziemy pokazywać twarzy ludziom po prostu.
Tak po prostu.
Tak się zdobywa widzów i lajki i suby.
Za 20 subów pamiętajcie o tych łapkach.
20 subów, pokazujemy twarz.
Pokażesz łapkę? Pokaż łapkę, tak.
Takie coś zostaw.
Taką macie zostawić.
Takiego koloru ma być.
Tak. To do zobaczenia. Cześć!
Cześć!